Siostry i bracia, jeśli pozwolimy, aby dotarło dzisiaj do naszego serca przesłanie płynące z nieba, bardzo wyraźnie usłyszymy: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel. W głębi serca odkrywamy wtedy budzącą się w nas nadzieję, że coś radośniejszego, coś potężniejszego może stać się naszym udziałem, coś, co sprawi, że jutrzejszy dzień będzie piękniejszy. Bo świat, w którym żyjemy, jasno uświadamia nam, jak bardzo potrzebujemy pokoju, zwłaszcza tego wewnętrznego pokoju serca. Takiego pokoju, którego człowiek sam nie może sobie dać. Dlatego, że ten pokój jest stanem, w którym odczuwamy bliskość Pana Boga i Jego miłosierne dotknięcie. To dotknięcie, które leczy, daje poczucie bezpieczeństwa, wewnętrzną radość i jednocześnie uświadamiamy sobie wtedy, że Bóg nas kocha. Jeśli jednak popatrzymy oczami wiary, okaże się, że tajemnica Bożego Narodzenia nie tylko w wyobraźni, ale realnie realizuje te pragnienia i potrzeby człowieka. Oto Syn Boży staje się Emmanuelem, Bogiem z nami. A wraz z Jego przyjściem spełnia się oczekiwanie wieków wyrażone w płynącym z głębi serca wołaniu: niebiosa rosę ślijcie nam z góry, niech serca nawiedzi Zbawca nasz. Zaiste realizują się prorocze słowa Izajasza, albowiem Syn został nam dany, nazwano go Książę Pokoju. I chociaż w rzeczywistości Syn Boży przyszedł ponad 2000 lat temu, to jednak ciągle tajemnica ta potrzebuje osobistego przyjęcia. Po to, aby w nas mogło się spełnić to, co objawił święty Jan, a Słowo stało się ciałem, wszystkim tym, którzy je przyjęli, dało moc, aby stali się dziećmi Bożymi. Życzę więc wszystkim braciom i siostrom w wierze i wszystkim ludziom dobrej woli, aby w Boże Narodzenie ta tajemnica pełniej zrealizowała się w naszym życiu. A poprzez spotkanie w gronie rodzinnym i z wszystkimi życzliwymi nam ludźmi odczujmy obecność Boga w naszym sercu. Boga, który z jednej strony daje nam pokój serca, a z drugiej uzdalnia nas, abyśmy ten pokój nieśli dalej. Nieśli go do naszych zachwianych relacji rodzinnych, do chorych relacji sąsiedzkich, do zalanych trucizną nienawiści relacji społecznych, państwowych.
A wreszcie wszędzie tam, gdzie w naszej ojczyźnie grzech antyewangelicznych idei niszczy radość dziecka Bożego i usiłuje podcinać korzenie chrześcijańskiej tożsamości narodu. Wszystko to stanie się możliwe do spełnienia, jeśli jak Maryja w tajemnicy zwiastowania poddamy się całkowicie woli Pana Boga. Wówczas nasze fiat stanie się narzędziem niosącym pokój, o którym śpiewali aniołowie w Betlejem. Niech zatem ta radość serca, serca napełnionego pokojem Emmanuela, Boga wiernego i miłosiernego, autentycznie stanie się naszym udziałem, a płynąca z tego faktu nadzieja rozświetli i pokona wszystkie lęki i smutek. W nowym roku 2022 niech Emmanuel, obdarowując nas swoją łaską i obfitością darów, sprawi, abyśmy teraz, rozpoznając Go obecnego wśród nas w Eucharystii, z wiarą spożywali Go i Jego mocą stawali się posłańcami pokoju.